Siemanko, dzisiaj sobie zdemontujemy listwy, tak zwane dekory wewnętrzne z Z czterdzieści sześć i sobie je pomalujemy, bo są brzydkie. Tak jak widzicie, ktoś tutaj już oklejał sobie te listwy. Okleina odchodzi, więc musimy zdemontować najpierw i oczyścić te listwy z tej okleiny. Także działamy. Listwy siedzą tylko na kołkach na wcisk, także podkładamy sobie coś pod śrubokręcik. Jedną listwę mamy. Następna listwa zdemontowana. Teraz sobie tu zdemontujemy. O. Jak widzicie, wszystko jest fajnie na spineczkach. Prosta robota. Teraz zdemontujemy sobie listwę tą przy drążku zmiany biegów. O, i tu mam dwie śrubeczki. Po odkręceniu tu śrubek mieszek musimy przełożyć sobie przez ten plastik, odpiąć kosteczki Po zdemontowaniu tego plastiku mam tu od tych przełączników od szyb, tak się wyciąga je, także prosta robota. Teraz musimy sobie tą okleinkę ściągnąć. Też schodzi nieźle, tylko zostaje klej. Niestety, może benzynką to będzie schodziło. Po oczyszczeniu plastików z kleju musimy sobie przymatować, żeby się nam trzymał lakier. Plastik musi być cały taki porysowany, nie może mieć błyszczących miejsc. Jak już mamy zagruntowane, możemy sobie malować podkładem. Po pomalowaniu podkładem musimy sobie poczekać, aż podkład wyschnie, żeby go przymatować i pomalować bazą. Po wyschnięciu podkładu musimy sobie przetrzeć, przymatowić te plastiki jeszcze raz. Także trzemy. Po przymatowaniu, otłuszczeniu możemy nanosić bazę. Na nie do końca wyschniętą bazę kładziemy sobie bezbarwny. Listwy już wyschły. Teraz sobie je dla lepszego efektu trochę przepoleruję. Listwy już wypolerowane i zamontowane. Nawet mi się podoba ten złoty kolor. Na dzisiaj będzie to już wszystko. Zachęcam Was do subskryp- do subskrypcji kanału, komentowania i oceny filmu. Cześć!